A to jest skomplikowane. Natomiast ja uważam, że przy tej okazji, kiedy bronimy wszyscy praworządności, myślę, że wolno nam wyjść w strojach urzędowych na ulicę i iść po prostu w tym marszu, tak?
To sytuacja nadzwyczajna.
Jasne, że raczej nie powinno się wychodzić sobie, nawet po korytarzu sądowym nie powinno się chodzić w todze, tylko ją zakładać przed rozprawą.
Ale był kiedyś taki prokurator, co się zapomniał i po mieście szedł zamiast założył togę.
No, albo jak się komuś zapomni, tak? To rzeczywiście. Natomiast no, ten strój nie służy do tego, żeby w nim chodzić. Zresztą no, wyglądalibyśmy prześmiesznie, gdybyśmy chodzili.
No księża chodzą w sutannach po ulicy.
Ale w sukienkach jak chodzą,
No ja się zawsze śmieję, że ja też noszę czarną suknię, ale ona jest od tego, żeby ją nosić w pracy, a nie po pracy albo w międzyczasie.
No. Księżom wolno w sutannach chodzić po ulicy?
Ale ja myślę, że jesteśmy w pracy na tym marszu, bo każde z nas przysięgało, żeby bronić praworządności.
Tak, bo to jest dla prawa.
To jest cholernie ważna przysięga, ważne słowa. Myślę, że dla każdego z nas i każdej z nas to są najważniejsze słowa właściwie w życiu. Dlatego chyba raczej będziemy mieli prawo pójść. Jeszcze raz wszystkiego dobrego. Dzięki.
Wzajemnie.